Kim jest Harry Kellerman i dlaczego wygaduje o mnie te okropne bzdury? Te okropne rzeczy. No dobrze się zaczyna. <laughs> To nie jest najdłuższy i najpiękniejszy tytuł, jaki kiedykolwiek słyszeliście. Dla mnie właśnie taki on jest, ale na szczęście na zachwycie samym tytułem się nie kończy. W pierwszej scenie Georgie Soloway pisze list pożegnalny i chce rzucić się z dachu. I tak, w końcu zleci z niego, ale chyba nie tak to sobie wyobrażał.
Home. This is the last morning that I try to breathe the heavy air.
Georgie skomponował wiele muzycznych hitów, ale chyba zaczyna go to przytłaczać. Ma wiele lęków, jego życiem rządzą nerwice, przypałętała się też chyba depresja. Główną postacią, która słucha o jego problemach, jest psychiatra. Georgie zresztą bardzo szczerze mówi o swoich problemach. Na przykład o tytułowym Harrym Kellermanie, który psuje mu reputację i utrudnia spotykanie się z jakąkolwiek dziewczyną, kłamiąc na temat Georgiego. I choć ciężkie są tematy poruszane w tym filmie, to wszystko jest przypruszone, <laughs> to jest złe słowo, raczej zanurzone w humorze i surrealizmie. Zresztą Georgie Soloway wizytuje swojego lekarza, nigdy nie wchodząc przez drzwi, jak normalny człowiek. Ja mam teorię, dlaczego tak się dzieje, ale musiałabym zdradzić zagadkę tego filmu, żeby móc o tym powiedzieć, więc zamilknę.
Doc, what do you think? What should I do? I absolutely, I don't.
Don't tell me your troubles. I got troubles of my own. Don't tell me your troubles. Just leave me alone, leave me alone. Go on home.
Jest to przedziwnie nieznany film i niedoceniany, a gra tutaj na przykład Barbara Harris, która za tę rolę dostała Oscara. Gra ona sfrustrowaną aktorkę, która chodzi z castingu na casting. I właśnie podczas jednego z takich przesłuchań, kiedy po raz kolejny została odrzucona, okazuje się, że nie może zejść ze sceny, ponieważ chwyciła się stojącej obok lampy i nie może jej puścić. Więc Hoffman dołącza do niej i zaczynają ze sobą rozmawiać. Jest to piękna scena takiego porozumienia między ludźmi. Ja uwielbiam takie momenty. Dzieli się ona z nim bardzo szczerze swoim bólem, choć próbuje pokryć go śmiechem.
Mister, listen to me. I'm still auditioning. All the time I think I'm auditioning. I wake up in the morning and the whole <laughs> world says, thank you very much, Miss Densmore. That'll be enough for now.
Kończę dzisiaj 34 lata i nie jestem na to przygotowana. Jestem przygotowana na 22, mówi. Klimat tego filmu tworzą piosenki, a jest ich trochę, oraz tynk walący się na głowę.
Scooby Dooby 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 Scooby Dooby Dooby Dooby, come on, Allison. Scooby Dooby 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 Dooby, it's a very cheery, cheery song. Scooby Dooby Doob Dooby Dooby, Scooby Dooby Dooby Doob Doob, oh, you can't go wrong with my Ricky Ticky Scooby Dooby song.
Warto zobaczyć ze względu na Hoffmana, który bardzo realistycznie szasta się w pułapce i próbuje za wszelką cenę znaleźć z niej wyjście, a do tego podśpiewuje przy gitarce. Film o egzystencjalnym trudzie spada nam na głowę, ale tak lekko jak płatki śniegu. Ten film mnie przytulił, rozśmieszył i zaskoczył, a zaskoczenia bardzo sobie cenię. Bawiłam się na nim tak dobrze jak w basenie z kolorowymi piłkami, chociaż dla Solowaya były one właściwie wyłącznie czarno-białe. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Chociaż może są pewne podobieństwa do filmu Harold i Maude, ale o tym już w następnym odcinku. No urzęzło. Jesus. Czy ja nie mogę mieć innych pomysłów na tą scenę? <laughs> No to się nie da tego zrobić. O Boże. Świetna jest ta kula.